Cześć. Dzisiaj errata do filmu o wymianie oleju w Junaku S R czterysta. Także od razu, po pierwsze, dziękuję widzowi, który wytknął mi błąd, bo tak, moja natura ludzka dała o sobie znać i popełniłem błąd, przyznaję się do tego. Dziękuję za czujność. Oczywiście dostałem informację od Junaka i nieprawidłowym filtrem jest H F dwieście cztery. Nie stosujcie go. Prawidłowy filtr do Junaka S R czterysta to jest Filtron O P pięćset sześćdziesiąt cztery. Taki filtr należy stosować według zaleceń Junaka. Niestety tą informację otrzymałem dopiero po wyraźnym zapytaniu z mojej strony. Tej informacji nie ma w instrukcji obsługi, a jeszcze raz powtarzam, ludzka natura jest taka, że się myli, a życie nie polega na tym, żeby trwać przy swoich błędach, tylko do nich się przyznawać. Dlatego jeszcze raz powtarzam, nie stosujcie filtra H F dwieście cztery, ale Filtron O P pięćset sześćdziesiąt cztery, pięć sześć cztery, O P pięć sześć cztery. Taki filtr według Junaka należy stosować. Znając politykę Junaka, zalecam stosować ten filtr, a żaden inny. Także podlinkuję ten film, jednak z natury wiem, że mało kto klika w paseczki, które się pojawiają na filmach, także tamten film zostanie usunięty, poprawiony i wstawiony po raz kolejny. Także wszystkie niestety komentarze znikną. Takie życie. Błędy należy poprawiać. Niniejszym to czynię. Trzymajcie się jeszcze raz. Dziękuję bardzo za czujność i za, za, za zwrócenie uwagi. Jeszcze raz dziękuję bardzo. Trzymajcie się, cześć.